I taki wynalazek, że całe latarnie świecą. No i kolejny wyjazd. <clears throat> Z powrotem do Tajlandii, nie?
Z powrotem do Tajlandii.
W Wietnamie byliśmy już kilkakrotnie. Kambodża ma limitowane opcje, żeby stąd gdzieś wylecieć. Wszystko jest bardzo drogie. Także no jedziemy z powrotem do Tajlandii. Posiedzimy trochę, a w międzyczasie przemyślimy, co dalej, nie? Gdzie tu lecieć, co tu robić. O. Taki pokoik to jest hotel, ale taki rodzinny. I za to płaciliśmy tam 65 zł. Tyle, że duży. Duży, czysty. Ale ceny się mocno pozmieniały w Kambodży. Znaczy, nie można teraz znaleźć niczego tanio. Najtaniej to, no to musi być samo łóżko tylko, nie? I to wtedy tam kosztuje 40 zł.
Ale samo łóżko albo
Ale to są słabe warunki. Także jest bardzo ciężko cokolwiek znaleźć. A później te ceny to są właśnie od takich tam 60 parę, 70 zł i w kosmos, nie? Także jak na to, co jest dzisiaj, to nie jest źle. Dobra, idziemy, bo o 7:30 nas odbierają. Także pora zejść na dół. Mamy 10 minut. Fajnie zielono. Teraz to powinno być jeszcze w miarę chłodno, nie?
gorąco jest.
A jest już gorąco.
Wszystko masz?
Wszystko masz. Dobra. Do następnego celu. No i tuk-tukiem na stację autobusową. Ze stacji autobusowej powinien być mniej więcej taki sam minibus, jak jechaliśmy tutaj. Kilka godzin do granicy. I później następne kilka godzin na wyspę, nie?
Tak.
Ruch w restauracjach.
Czy coś, czego nie można powiedzieć, to że Kambodżanie są superanccy, nie? To są bardzo sympatyczni ludzie, nie?
Ale tak, tak otwarcie sympatyczni, nieudawani.
Tak. Nie grają jakiejś roli, czy tam, że uśmiecha się, a nie chce. Nie wszystko da się ogarnąć tak, jak się chce, a to, co mogą ogarnąć, to ogarniają w miarę dobrze, nie? Także jak ktoś nie był w Kambodży i nie miał do czynienia z lokalnymi, no bo o tym mówimy, także trochę z nimi posiedzieć, pożartować, to na pewno warto, nie? Na pewno. No, granica znowu. Nie, pani.
No.
A czemu ty wysiadasz, powiedz?
Nie wysiadam, tylko się przysiadam, bo z tamtej strony będzie mi ciężko wysiąść.
A. Jechaliśmy prawie 3 godziny, nie? Znowu przejście graniczne, imigracja, następny bus. Tyle. Także czekamy, aż nas ktoś zabierze. To idziemy znowu przez granicę.
Idziemy.
Gorąco. Jak jasna choroba. Nie wiem, jaki jest powód, że na tej granicy oni mają tyle ludzi, ale jesteśmy tu już któryś raz i tu mają zawsze tłumy. W Laosie prawie w ogóle, w Malezji w ogóle, w Wietnamie sporo, ale bez przesady. Ale tu to masakra. Tyle ludzi. I po schodach do góry departure. No dobra, to łazimy. Kamerkę trzeba wyłączyć.
I do Tajlandii. No i Królestwo Tajlandii. Także za chwilę będziemy w Tajlandii. Znowu. Tajlandia, pani.
Tam jaka kolejka.
Co tu tylu ludzi, nie? No tysiące. Nie? Dziwnie to wygląda, nie? Cała masa ludzi.
Na pewno? Czy musimy tu stać?
No na pewno trzeba iść przez immigration, no ja nie widziałem innego napisu, żeby było immigration, no pewnie tak. No i dojechaliśmy. Jest godzina za 15 16. Także jechał tam niecałe 4 godziny. Elegancko nasz samochód. Ten oto. I znowu prom, już nie wiem który raz na Koh Changa. Tajlandia znowu. Także jeszcze z 40 minut i będziemy na miejscu, nie?
Tyle. Autobus do Bangkoku, prawda?
Prawda?
650 batów kosztuje. Prosto na lotnisko. Także jedziemy o 13
O 20 jesteśmy na lotnisku.
i o 20 jesteśmy na lotnisku, nie? 7 godzin. Także czekamy na autobus jakieś pół godziny i już, nie? A później lecimy do Frankfurtu, nie?
Przez Szanghaj.
Przez Szanghaj. Co cię tak interesuje? Kamera cię interesuje.
Ale masz ładne oczy, jedno takie, drugie takie. Gorąco, nie?
Tyle. Czekamy. Pora spadać jak na razie. Nie?
No, na wszystko jest czas.
Na wszystko jest czas.
I tak byliśmy tu bardzo długo. Kilka miesięcy, nie? Ale masz oczy? Ale masz oczy fajne.
Give me five. Nie da się.
Dobra, czekamy na autobusy. No i mamy autobusy, nie?
Tak,
Punktualnie. 10 minut i odjeżdżamy do Bangkoku.
Na lotnisko.
Prosto na lotnisko.
Bye.